Dobra, słuchajcie to. W chuj historia. Jesteśmy na RichTourze i Izak dostał prezent. Izak dostał prezent. Jesteśmy na backstage, odpakował ten prezent i to było takie dildo, taki kutas biały. Taki kurwa dosyć spory. No i mieliśmy taką zabawę, że braliśmy tego kutasa i ktoś w głowę tym dostawał, nie? Ogólnie na początku był taki kurwa, dotykać, nie dotykać, ciekawe czy było używane, czy nie. Dostał, dostał kurwa dildo. Izak dostał dildo. Nie wiem kurwa. I jeszcze było taka, taką nakrętkę miał czerwoną e, na końcu, że można to było wykręcić i baterię tam wsadzić, a nikt baterii nie wsadzał. Chociaż chyba Graczol wziął to dildo i jak zatrzymaliśmy się, bo mieliśmy takiego busa, na, gdzie jeździliśmy na RichTour, on był oklejony na tym RichTourze, to Graczol wziął tego kutasa tak y, y, do ręki, schował do kurtki, wszedł na stację benzynową i mówi, czy są baterie. I pani mówi, jakie baterie? I on wyciągnął tego kutasa i on tak śmiesznie się gibał. Tak śmiesznie się gibał i mówi, no tutaj, <laughs> tutaj do mojej zabawki. I pani tak kurwa na to patrzy. I ona mówi, tam powiedziała, że to chyba A A A, że jakieś te grubsze chyba tam chodziły, jak to rozkręcili i nie było ten. No w chuj śmieszne to było. No i słuchajcie to. No i ten kutas tam gdzieś latał, to na przykład jak Mandziu spał, to dostał tym kutasem po głowie, czy jakiś inny i sam. No ogólnie ten kutas był śmieszny. To akurat był śmieszny prezent. <laughs> I jakimś kurwa trafem ten kutas w moich rzeczach został. No i spoko, ja wróciłem do domu, do Hiszpanii, patrzę, o, ten śmieszny kutas. I otworzyłem szufladę i wrzuciłem tam tego kutasa <laughs> i zasunąłem. I moja matka tam po jakimś czasie, ja nie wiem, czegoś szukała czy coś, <laughs> przychodzi do mnie, siedzę przy komputerze i ona mówi, co to jest? I trzyma tego kutasa i on tak śmiesznie, bo był taki gumowy, taki, taki, taki sprężysty, on się taki szygibał w prawo, lewo. I wyobraźcie sobie, <laughs> jak ja matce miałem wytłumaczyć, że to jest plastikowy kutas kolegi. <laughs> No, to było śmieszne. No. Chyba mi nie uwierzyła, powiedziała... Mm. I <laughs> otworzyła tą szufladę, wrzuciła to, zasunęła. <laughs> O, śmieszne. Taka, taka anegdotka Rich Tourowa. Więc jakby my też się potrafiliśmy dobrze bawić plastikowym kutasem. Eee, no. Mm, no. I czasami tak właśnie kurwa już bywa, nie?